Cześć kochani! Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku lub TikToku, w zależności od tego, gdzie to oglądacie. Pamiętajcie, że moje wszystkie informacje do obserwacji mnie macie oczywiście podlinkowane w opisie. Dostaliśmy w końcu nowe kodziki do Genshina, które pamiętajcie, że są ważne przez około 24 godziny, więc podsyłajcie dla znajomych, dawajcie koniecznie znać, żeby później nie było płaczu, że coś nie zostało wykorzystane. No i chciałabym serdecznie pozdrowić Yaro za to, że tutaj podesłał mi listę kodzików. Nie przedłużam i pokazuję Wam, co jest do odebrania. No dobrze, słuchajcie, oczywiście wchodzimy w Settings, Account, Redeem Code i wklejamy wszystkie kodziki. Redemption Complete, to był pierwszy kodzik. Teraz drugi, słuchajcie, kodzik. Redemption Complete. No i ostatni kodzik. Redemption Complete. A co było do tutaj, słuchajcie, uzyskania? 100, 200, 300, słuchajcie, jak zwykle 300 Primogemków, Mora, Hero Suite i Ory. Także słuchajcie, z mojej strony to na tyle. Jeśli chcecie poradnik, jak wklejać takie kody, zostawiam Wam link w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Pamiętajcie, że live'a oczywiście oglądałam i zapraszam tutaj do dyskusji w komentarzach na temat tego wszystkiego, co nam pokazali. I bardzo, ale to bardzo proszę wszystkich, którzy bardziej interesują się moim kanałem, o wbicie na live'a, który rozpocznie się już za chwilkę. Pa, pa!